Witam wszystkich na kanale Duży Fiat. W tym odcineczku porobimy coś tutaj, muszę wymyśleć. Szczerze mówiąc nie wiem, jak się za to zabrać, <clears throat> bo tak, to by trzeba było wyrzucić, odciąć tu i dospawać. I teraz mi wychodzi na to, że na ten fartuch to jest jako dodatkowa blacha. Być może by było prościej to wyrzucić i zrobić jakby całą nową, ale wiecie, z czym to się wiąże. Ja to znowu wytnę i potem znowu będę się motał, żeby wyczyścić, zaepoksydować, poczekać, kurwa, i sam nie wiem. Czy po prostu odciąć ten felc i do tego przyspawać nowy kawałek tutaj blachy. Zaraz to rozkminię, pomyślę, jak to zrobić i będziemy coś działać. Po odgięciu tego okazało się, że ta blaszka to śmietnik. Więc jaki tu plan by zastosować? Muszę ją na pewno wyciąć. Muszę ją wyciąć, tu muszę coś wyciąć. Także zaraz biorę się za te wycinanki, jak zwykle. I zobaczymy, co dalej.
Dobra, majstry. Nie wiem, jak to będzie widać. Jest to rozszlifowane. I teraz patrząc i świecąc sobie tam w te podszybie, to wam powiem, że tam nie ma tragedii. Zostaje to na pewno tak, jak jest. Ja tam nic nie będę robił. Tu jest jakaś guma, więc muszę to zaraz tu jeszcze wypróć tą gumę stąd. Podszlifuję to i będziemy coś kombinować, co tutaj wymyśleć. Dobra, majstry, udało się to doczyścić do takiego stanu, do żywej blachy. No i co teraz? Teraz by pasowało dorobić tu blaszki jakieś. Jak to dorobić? Tego jeszcze nie wiem. Generalnie zobaczę zaraz, jakie mam blachy i coś będziemy kombinować. Że tak powiem. Tak, dobry plan masz, majster. Dobra, idę zobaczę, co tam mamy. Dobra, majstry, mam tu kawałek blaszki. Mniej więcej to by pykło tak. Tylko teraz trzeba to zagiąć, więc zagnę to tak, żeby tu było ze 2 centy. Taki fartuch. Bo centymetr to bym chciał zrobić minimum, ale jakby się dało to półtora, więc na 2 centy to zagnę.
No i dobra, blaszka jest. Ale teraz by trzeba było ją tutaj przełamać. Więc powiedzmy, że ona będzie tak. To przełamiemy ją tutaj. Przełamiemy ją tutaj i zobaczymy zaraz, co nam wyjdzie. No niestety nic z tego. Więc musimy zrobić inny myk. Pierwszą blaszkę mam dorobioną. Tutaj trochę bardziej to podczyściłem. <coughs> I tak się zastanawiam, no bo teraz trzeba by było to zaepoksydować, chuje muje i takie tam. A jak ja bym to zamiedziował i to przyspawał, to nie byłoby źle? Może i by to było dobrze. No bo tak to ja w życiu tego nie zacznę robić, bo to teraz zimno, ten epoksyd schnie, kurwa, pięć dup. <clears throat> Idę zobaczę, czy ja mam tą miedź w sprayu. Mam coś takiego, forsza. Nie wiem, kurwa, wiecie? Zobaczymy zaraz. No to już wyschło. No i teraz bym sobie to Dotknij paluchem. Takie lepiące jest. I tu byśmy zrobili to samo. No tutaj jakby się nie chce trzymać. Pewnie to trzeba by było odpuścić, nie? Dobra. O, tu z tej strony jakby schnie. A tej strony jakby mniej, ale dobra. Jak macie jakąś wiedzę na ten temat, to bym o nią poprosił. O, i teraz sobie to przykleimy. I w teorii bym to zespawał. A już po wierzchu to sobie pomaluję epoksydem. Co wy na to? Jak na lato. Dobra, spróbujemy to przyspawać. Zobaczymy, jak tu majstrowi w ogóle pójdzie te pierwsze spawanie. Gdzie to złapać tej karoserii, żeby to było jak najbliżej? Tu. Zobaczymy tu. Dobra, zrobię to sam, bo będę robił to pierwszy raz w życiu tak naprawdę, więc wiecie. Będą mi się ręce trzęsły, jak będziecie mi patrzeć na ręce. Pierwsza blaszka przyspawana. Oczywiście pierwsze koty za płoty. Jakoś może za specjalnie nie jest, ale jakoś jest. Dobra. Co teraz? Teraz by <laughs> pasowało to gówno dorobić. Aczkolwiek jak to się za to wziąć w ogóle? Pytanie za 100 punktów. No ciekaw jestem, czy te moje zabezpieczenie coś da. Aczkolwiek tu dojdę jakoś pędzelkiem od tyłu. Ale. Dobra, majstry, spróbuję coś tutaj ulepić, dorobić. Bo teraz tak, to co tu wystaje, powinno iść na to. O, tak. W teorii mógłbym to też tu dobić i przyspawać. Ale zobaczymy, bo patrzę na ten odnośnik tej płaszczyzny tutaj, no to by się zgadzało, że to zejdzie tu do zera.
Dobra, coś będę zaraz kombinował, będziemy myśleć. Dobra, majstry. Mam kawałek blaszki. I teraz myk polega na tym, żeby to jakoś tu wspawać. Nie wiem, kurwa, jak ja to zrobię. W każdym razie ma być to coś takiego. I potem dorobimy dolną tą blachę. Aczkolwiek już tu widzę chyba jakiś tam problem. To jeszcze będzie źle. Chociaż może nie. Chociaż może nie, kurwa. Jak ty to wspawasz, panie? Bo tak, tu pójdzie blacha po płaszczyźnie. To ona będzie dotąd. To ona będzie dotąd, więc jak to dam tak. Nie no, powinno być dobrze. Powinno być dobrze, to pójdzie. Tu będzie jakaś dziura może. Ale to i tak trzeba będzie jakoś zalepić. Dobra, spróbuję to wspawać. Oczywiście bez was, bo się muszę skupić i muszę mieć latarkę i maskę i chuj wie co jeszcze. Zamiedziuję to oczywiście. Tak samo i to. I spróbuję to wspawać. Zobaczymy, co z tego wyniknie, jak to będzie wyglądało. Dobra, majstry. Myślę, że wyszło to całkiem, całkiem. Więc jeszcze zostało dorobienie tego odcinka. Tylko... A dobra, a przyłóżmy na pałę błotnik. Zobaczmy, co tutaj wyjdzie. Dobra, przyłożę błotnik i się widzi. Tak to mniej więcej wygląda, więc muszę tutaj tą spodnią blachę dorobić całą z tym wywijasem, a później ten wywijas utniemy tyle, co będzie przeszkadzał i... No i już. Także biorę się za myślenie i wycinanki. Coś takiego mam, <clears throat> tylko teraz jest pytanie, czy mi się uda to wspawać tak. Więc zaraz zobaczymy. Biorę się. Biorę się. Dobra, majstry. Może by to światło tak wyłączyć, to może by coś było lepiej widać.
Kurwa, wszystko wyłączyłeś, a światło się dalej pali. Jak to jest? Do czego to jest podłączone? No już nie ma. Tak to wyszło. Myślę, że jest całkiem nieźle. <clears throat> Tu trzeba będzie jeszcze wyciąć teraz tyle, co ten błotnik tu wchodzi. I zobaczymy, jak to tam wyjdzie. Myślę, że w następnym odcinku, kurwa, jakbyś normalnie reżyserem był. W następnym <laughs> filmiku tu będę dorabiał ten spód, więc i tak będę musiał chyba błotnik założyć, żeby mieć tu jakiś przymiar, więc zobaczymy, jak to finalnie tutaj wyjdzie. Taki jest chytry plan. Także dobra, biorę się za sprzątanie, już mam dosyć dzisiaj. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam, cześć.